Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep outdoorowy Pro Adventure. Sprawdź nasze najnowsze promocje na stronie proadventure.pl.
Czuchnowski, Schwertner, Kittel, Witt, Lis, Szumlewicz, Piński, Pablo Morales, Tomasz Wiejski, Szalony Reporter. Co ich łączy? Że funkcjonują w mediach tych starej i nowej daty. Co jeszcze? Że kreują opinię w tak zwanym obozie demokratów. W minionym tygodniu dali się koncertowo wkręcić Krzysztofowi Stanowskiemu z kanału Zero. Oni wielcy, z nagrodami i statuetkami. Creme de la creme czwartej władzy. Dla kolejnego obicia gęby przeciwnikom zapisali się do fanklubu Zbigniewa Stonogi. Speca od mediów jak Palikot od inwestycji. Czy to cokolwiek zmieni w obrazie mediów nad Wisłą, w dającej się przewidzieć perspektywie czasowej? Nie jestem optymistą, bo jestem realistą. Dla ośmiogwiazdkowców ci wymienieni na wstępie byli, są i będą autorytetami, obsypanymi nagrodami i statuetkami w ramach Towarzystwa Wzajemnej Adoracji, dającego swoim i tylko swoim. Taka mocno zatęchła medialna zupa. Niezależnie od tego, jakie głupoty przyjdzie im jeszcze napisać i wypowiedzieć. Dla drugiej strony funkcjonariuszami partyjnymi oddelegowanymi na odcinek antypisu, a szerzej antyprawica. Tych trzecich, pośrodku, konsumujących, a zarazem myślących nie ma za dużo, choć są nimi na moim kanale moi widzowie. Dziękuję, że jesteśmy razem. W politycznym zakleszczeniu, w którym za sprawą dominacji PiSu i Platformy Obywatelskiej funkcjonujemy od prawie 20 lat, musisz być albo za Kaczyńskim, albo za Tuskiem. Dopóki obaj liderzy toczący prywatną wojenkę kosztem państwa i społeczeństwa będą wiodącymi postaciami, wraz z politycznym i medialnym zapleczem będziemy mieli to, co mamy. Na odcinku medialnym i nie tylko. Syf, kiłę i mogiłę. Marcin Palade Statystycznie. Zapraszam. Dziękuję dotychczasowym subskrybentom. Jest nas już ponad 12 tysięcy. Przypomnę, że za cel postawiłem sobie, żeby po roku było ich na moim kanale więcej niż wynosi dzienna sprzedaż papierowego wydania Gazety Wyborczej. Dziękuję wszystkim, którzy pomagają mi w tym dziele. Żeby było nas jeszcze więcej, zachęcam do informowania rodzinę, przyjaciół, znajomych o moim kanale, podawania dalej moich odcinków, a także do wspierania tego, co robię na platformie Buy Coffee, ZRZUTKA i Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Dzięki Waszym wpłatom mogę pokrywać koszty tworzonych przeze mnie materiałów, tak byśmy dalej mogli regularnie się spotykać. Gdyby ktoś z Was bądź Waszych znajomych chciał zareklamować się na moim kanale, to zapraszam do współpracy. Proszę pisać na wskazany poniżej adres mailowy. Wracamy do mediów, bo to o nich chcę dziś z Wami porozmawiać, a w zasadzie spojrzeć na ponad 3 dekady ich funkcjonowania w III Rzeczpospolitej. Okiem kogoś, jak ja, kto był, jest i będzie ich konsumentem. Przyglądam się w sposób szczególny ich stykowi z polityką, a skoro z polityką w ramach kiszczakowej transformacji ustrojowej, to także ze służbami specjalnymi, rodzimymi i nie tylko. Ale o mediach mogę też powiedzieć z własnego doświadczenia, najbardziej o radiofonii publicznej, w której kilka lat życia zawodowego zostawiłem. My z przedziału wiekowego 50+, biorąc się za wspomnienia, jesteśmy często niezrozumiani przez młodsze pokolenia. Pamiętam rozmowę przed laty z moimi dorosłymi już teraz dziećmi. Moje opowieści o 2 programach telewizyjnych i prezentem w połowie lat 80. od radzieckich towarzyszy, dzięki którym mieszkańcy Warszawy mogli oglądać pierwszy kanał z kraju rad. 4 programy radiowe, w tym trzeszczącą jedynkę na falach długich. Radość, gdy trójka zaczęła nadawać w stereo, listę przebojów programu trzeciego i inne audycje muzyczne, których się słuchało i nagrywało. No bo skąd można było inaczej wytrzasnąć nagranie ulubionego zespołu? Funkcjonujący rynek przegrywania z taśmy na taśmę rodzimej produkcji z Gorzowa lub z przedsiębiorstwa handlu wewnętrznego firmy Sony, Maxwell czy Panasonic. No i sprzęt, ten wysokiej jakości, produkowany u nas na licencjach z zachodu w końcówce Gierka, Tonsil, Diora z Dzierżoniowa czy Unitra. No i niedostatki za Jaruzelskiego, kiedy chcąc mieć dobrą jakość, trzeba było, jak z kasetami, z dolarami czy bonami w ręku, znowu udać się do miejsca pracy cinkciarzy, czyli terytorium przed i po wejściu kontrolowanego przez służby cywilne PRL-u, zwane popularnie gwardią.
A potem przyszła demokracja wypierająca tę ludową. Zaroiło się od sprzętu w sklepach i na bazarach. No i doszło do rewolucji w eterze i na wizji. Ruszyło RMF, wzorowane na francuskim Radio Fan, to co nad Sekwaną zainspirowało też Radio Z. Do dziś, mimo upływu ponad 30 lat, to są dwie komercyjne potęgi. No i wysyp stacji ponadregionalnych, regionalnych i lokalnych. Dziś jadąc samochodem i wybierając kanały, mamy je co chwilę. W PRL trzeba było długo kręcić, suwać gałką, by na UKF-ie dopaść dwójkę, trójkę czy czwarty program Polskiego Radia. Przed ponad 3,5 dekady skurczyły się mocno wpływy radiofonii publicznej. Niemal zatonął okręt flagowy Polskiego Radia, czyli Trójka. Od początku lat 90. z przerwą w latach 15-23 inteligencki głos w Twoim domu z liberalno-lewicowym skrzywieniem. To tam karierę zaczynały dzisiejsze autorytety liberalnego centrum na odcinku medialnym, bawiące na urodzinach z Michnikiem u Urbana, na dystans do skrajności, ale zawsze tylko po prawej stronie. Realizujące zatruwającą umysły z konsekwencjami do dziś Michnikowszczyznę w eterze. A teraz, po uaktywnieniu się grupy Wejście, z kontynuacją tego procesu, co w oczywisty sposób będzie prowadziło do dalszego zaniku udziału rynku publicznej radiofonii. Dla pełnego obrazu trzeba dodać, że spory wpływ w spadku słupków słuchalności jedynki czy trójki miał zaciąg ludzi nadzorujących je pokroju Czabańskiego czy Lichockiej. Nieustanne zmiany kadrowe, stawianie na kochanki i kochanków. Mógłbym opowiedzieć sporo więcej, przyjdzie na to być może jeszcze pora. Poproszony przez Pawła Kukiza wszedłem na niespełna 4 miesiące do zarządu Polskiego Radia i Pan Bóg nade mną czuwał, że to był tak krótki epizod. Powiem tylko, że jako jedyny miałem obeznanie z kierowaniem jednostką radiofonii publicznej, będąc przez kilka lat szefem Radia Opole. Stacji, która za mojego prezesowania w obszarze swojego nadawania miała więcej słuchaczy niż RMF czy Radio Z i to był absolutny ewenement w skali kraju. Ale odbyło się to poprzez modernizację misji z wypowiedzeniem układu zbiorowego pracy zakały po PRL-u, na co jako jedyny się zdobyłem.
Miało być i było z ducha nowocześnie, ale z serca po polsku. I wiecie co? Właśnie przyszło mi do głowy, to był 2008 rok. W zachodniej części Opolszczyzny mieszka spory odsetek repatriantów, głównie z południowo-wschodniej części II Rzeczpospolitej. Z myślą o nich kierowane przeze mnie Radio Opole podpisało umowę z rozgłośniami państwowymi na Ukrainie, a konkretnie w Tarnopolu i Stanisławowie, to jest dzisiejszy Iwano-Frankiwsk. Z Radiem Lwów nie zdążyliśmy. Z myślą o mieszkających tam wciąż Polakach tworzyliśmy dla nich audycje w języku polskim. Pierwsze od utraty przez Polskę tych ziem. Dodatkowo robiliśmy program o Kresach dla opolskich kresowiaków. I wyobraźcie sobie, że po drugim wyjeździe studyjnym na Kresy, na Radzie Nadzorczej Radia Opole padło zdanie, którego nie zapomnę do końca życia. Trzech przedstawicieli w tym gremium reprezentujących PiS zapowiedziało, jak to określili, ukrócenie wyjazdów turystycznych prezesa Palade. Dopowiem, że jeden z nich był po 2015 roku z ramienia partii Kaczyńskiego wojewodą, a inny ważnym notablem w elektrowni Opole. Tak wyglądają te terenowe, patriotyczne kadry. Pogratulować. No dobrze, był wątek osobisty, a zamykając temat publicznej radiofonii, była o nią walka, choć trzeba sobie powiedzieć, zawsze dla polityków ważniejsza pozostawała, i to się nie zmieniło do dziś, telewizja. Radiowa mapa polityczna wygląda mniej więcej tak. RMF trzyma się wciąż blisko centrum, bez zbytniego spoglądania na lewo, a nawet powiedziałbym nieco chętniej na prawo. Zetka była zawsze skrzywiona ku centrolewowi. Teraz po wejściu kapitałowym Wyborczej pod czujnym okiem bojownika o demokrację Sorosza będzie tylko i wyłącznie dokręcenie lewackiej śruby. Na wzór i podobieństwo TOK FM. Pozostali w eterze to głównie muzyczne szafy grające. A wojna o prymat na wizji? Pamiętacie start telewizji Wisła? Tak, tak. To dzisiejsza potęga, czyli TVN, u której początków mamy ludzi służb PRL-u, ale tych wojskowych, znaczy Legii. Wytypowane na odcinku rozrywki matki partii PZPR i to nie przez byle kogo, a samego Jerzego Urbana, Mariusz Walter, spółka Polonijna, Weichert, ITI, Panama, WSW, a potem Wojskowe Służby Informacyjne. Długo by o tym mówić. Twardy dowód na to, że największymi beneficjentami tak zwanych przemian ustrojowych są pagoniarze. To oni, a z racji upływu czasu już ich dzieci w dużej mierze rozdają karty w mediach nad Wisłą. Broniąc tu, otwieramy cudzysłów, demokracji, praworządności, laickości, wolności mediów czy wartości europejskich. Zamykamy cudzysłów.
Sam podział rynku telewizyjnego w latach 90. odbył się z poszanowaniem zasad ustalonych jeszcze w Magdalence. Dwie duże koncesje wzięli wspomniani wojskowi oraz ci ze służb cywilnych. Obrazowo ujmując, mamy dźwięk i obraz z korzeniami z Baltony i Peweksu. Z tą różnicą, z politycznym mapowaniem, że pagoniarze z Baltony, czyli TVN, nawet na moment nie skorygowali linii, trzymając się poręczy na lewo od centrum, co w połączeniu ze sprawnością realizacji demokratycznej misji przypadło do gustu nawet niektórym wpływowym środowiskom za Atlantykiem. Zresztą polaryzacyjny społeczeństwo kurs z Wiertniczej z permanentnym obrzydzaniem wszystkiego, co nazbyt polskie i narodowe, spodobało się opiekunom zza oceanu, niezależnie od ich politycznych barw. Jakież były nadzieje romantyków z Prawa i Sprawiedliwości, że po zwycięstwie Trumpa może uda się coś zrobić z tym TVN-em. A potem ambasador Mosbacher ze stajni rzeczonego Trumpa, która jako nadzorująca półkolonię nad Wisłą z ulicy Pięknej broniła TVN-u takiego, jaki jest, jak Waszyngton niepodległości. I znowu, jak czytam te rozpalone do czerwoności wpisy po stronie obecnej pisowskiej opozycji, mieniącej się patriotyczną, jak to przyjdzie Trump i uporządkuje w końcu ten TVN. To śmiechom nie ma końca. A ma to związek z informacją z tego tygodnia, jakoby Wiertnicza była na sprzedaż. Wiertnicza, czyli TVN. Nawet jeśli jest to opiekunowie z trzech literek, tam daleko, za wodą, już tak to ułożą, żeby było dobrze przede wszystkim dla Ameryki, a nie dla tubylców nad Wisłą, niezależnie jak mocno ci ostatni będą klęczeć przed lokatorami z Białego Domu. No dobrze, to wróćmy do zmapowania telewizji. Ta część zarządzana przez współczesny Pewex, czyli cywilnych lub jak to woli gwardię, charakteryzuje się większą elastycznością na zmiany w polityce. Pewnie wielu z Was powiedziałoby, że jest z ducha nieco bardziej polska i jestem gotów się pod tym podpisać. Tak było po 2015 roku z widoczną równowagą, co prawda z przesunięciem bliżej rządzących po 2023, ale bez ekstremum jak ci z Baltony. Oba te koncerny szykują się na rozgrywkę prezydencką, bo to ona ułoży nad Wisłą politykę na miesiące i lata. Zapytacie, czemu na miesiące? Bo gdyby nie poradził sobie reprezentant obecnego centrolewu, to wariant z przedterminowymi wyborami wydaje się realny, a gdyby Tusk czy Trzaskowski wzięli jednak Wielki Pałac, to mielibyśmy ponad 2 lata dominacji liberałów i lewicy. No i znowu, Baltona byłaby jeszcze bardziej Antypis czy antyprawica, a Pewex pewnie jeszcze bliżej obecnej władzy, ale z perspektywą na zmianę po 2027 roku, czyli wyborach parlamentarnych w terminie. Zacząłem odcinek od Stanowskiego. Pamiętacie długą listę tych, którzy uwierzyli Stonodze? Nie znajdziecie tam ludzi z telewizji Pewex. Było za to sporo tych z telewizji Baltona, w doborowym towarzystwie wychowanków Michnika i tych ujadających w mediach społecznościowych. To jest współczesne kombo medialnego liberalnego centrum. Łączy ich nienawiść do wszystkiego, co nie na ich poletku, co może być mniej europejskie, a bardziej polskie, co jest niezgodne z dekalogiem nakreślonym przez zabezpieczające transformację ustrojową pagony z Baltony i papieża demokracji Adama Michnika. Jedni i drudzy koncesjonowani przez generała Kiszczaka, władcę teczek, archiwum przekopiowane na drugą stronę Atlantyku, którego zasoby dały niejednemu karierę w trzeciej RP, karierę medialną i w dużej mierze ukształtowały, jak to się pięknie nazywa, ład medialny wolnej Polski. Czy dziś te perelowskie teczki, a w zasadzie ich zawartość, mają jeszcze większe znaczenie? Z pewnością nie, takie jak w latach 90. i dwóch kolejnych dekadach. W międzyczasie bowiem na rynek weszła masa młodych michników, którzy z racji wieku w tamtych czesławowych nie funkcjonują. Ale to nie oznacza, że nowe służby demokratycznej ojczyzny są bierne na odcinku medialnym. Są, czerpiąc garściami z doświadczeń operacyjnych chłopaków z Rakowieckiej starej daty. Dziś już siwych, zasiadających z cygarem w fotelu każdego dnia o 19 na fakty, by kładąc się spać mieć pewność, że mamy w Polsce pookrągłostołowy porządek. Ci młodsi, po Kiszczakowi, rejestry mają równie obfite. Taki współczesny korek, worek i rozporek. Wiem, ile masz kredytu, co przepalasz, co popijasz, gdzie zdradzasz partnera czy partnerkę. Niejawne etaty, a daleszcze nawet ich służalczość gratis, bez wynagrodzenia. Wystarczy zamachać utajnionym raportem policyjnym o jeździe po pijaku, czy zdjęcie z aktywności od pasa w dół, a potem zadaniować. Byłbym nieobiektywny twierdząc, że wszyscy dziennikarze i wydawcy są na pasku służb, ale mijałbym się z prawdą, gdybym powiedział, że sporo w tym wiodących nie jest. Co gorsza, obserwując to, co niektórzy z nich mówią i piszą, jestem skłonny założyć, że podległość w przypadku niektórych wykracza poza granice Polski. Jest wschód, jest zachód, jest to, co za Atlantykiem i jest jakże widoczna narracyjna redukcja polskości.
Czy możliwy był inny scenariusz rozwoju rynku medialnego w Polsce po 1989 roku z mniejszym udziałem Baltony, Peweksu i Michnika? Patrząc z perspektywy czasu do 2015 roku, przy tej plątaninie zależności i podległości jeszcze z kiszczakową genezą, to byłoby trudne, przyznaję, trudne. Chociaż trzeba przyznać, że z jednej strony mieliśmy ustawioną tak zwaną transformację, gdzie nie było miejsca na cokolwiek, co na prawo centrum. Mur trudny do rozkruszenia. Z drugiej jednak, i mówię to jako baczny obserwator polskiej rzeczywistości, ci skazani na systemową defensywę, nie lewicowi, w większości okazali się nieudacznikami. Także w interesującym nas dzisiaj odcinku medialnym. Pamiętam start dziennika Nowy Świat, Gazety Polskiej czy Życia. Przyglądałem się temu z bliska. Mnóstwo młodych, dziś znanych dziennikarzy i publicystów i nonszalanckie zarządzanie pieniędzmi, których po prawej stronie wtedy było jak na lekarstwo. Często nie było konsekwencji pójścia za ciosem. No i niewytłumaczalne decyzje tych niby jedynych patriotów i antykomunistów walczących z układem okrągłego stołu. Na przykład po 2005 roku, kiedy mimo dominacji Centrolewu wygrał Lech Kaczyński. Zobrazuję to wam sytuacją w TVP. Prezesem był wtedy Wildstein, ten znaczy się senior Wildstein. Była taka komórka na Woronicza, która nazywała się Nowe Media. To była kontynuacja telegazety. Wiem, wiem, najmłodsi nie zrozumieją. Wygooglujcie, kochani, co to była telegazeta. I wyobraźcie sobie, że za czasów tegoż Wildsteina w tych nowych mediach zrobiono przechowalnię dla tych, co w mundurach robili telewizję stanu wojennego. Pracował też tam mój dobry kolega. Przekonany, że w końcu trzeba TVP zdekomunizować i zrobił listę dobrze trzymającej się załogi generała Jaruzelskiego. Trafiła na Woronicza. To było za pierwszego PiSu. I wiecie, kto wyleciał? Znaczy trafiła na Woronicza przez Nowogrodzką i nie ci mundurowi, a ten rzeczony mój znajomy. A kto dał zgodę na Wildsteina czy Urbańskiego? Czy zaciąg Czabańskiego w Polskim Radiu za pierwszego PiSu? Ano główny strateg z Nowogrodzkiej. Ten sam, który nie ucząc się na błędach, z kiepską ręką do nominacji postawił na albo gangsterów jak Kurski, albo nieudaczników jak Czabański po 2015 roku. A nadarzyła się po raz pierwszy od 1989 roku okazja, by posprzątać trwale po michnikowym szambie w mediach. Tyle tylko, że ci, co wzięli władzę w mediach publicznych, prawicowi byli tylko z nazwy.
Wydawało im się, jak Kaczyńskiemu, że już nigdy władzy nie oddadzą. Zajadą drugą stronę, tych z Baltony przy neutralności Peweksu. Budowali alternatywę, zawężając z roku na rok rynek odbiorcy. Poszli w ekstremum. Co więcej, przez 8 lat na Nowogrodzkiej nie podjęto próby zbudowania medium na dłużej niż jedną czy dwie kadencje. W efekcie po utracie władzy PiS może liczyć tylko na Telewizję Republika i Telewizję w Polsce, czyli na to, co utrzyma to, co jest i nie da żadnej progresji w sondażach. A były pomysły na choćby duży portal będący alternatywą dla Onetu czy Wirtualnej Polski, bo ci rozsądni, którzy chodzili na Nowogrodzką, wiedzieli, że bez silnej obecności poza tradycyjnymi mediami, jak telewizja czy radio, nie da się wygrać rywalizacji z drugą stroną. Miała być walka o środek, a nie wyszło, bo wszelkie inicjatywy medialne po prawej stronie były tępione przez dwa koncerny patriobiznesu niezainteresowane uszczupleniem swojej pozycji. I do dziś ta sytuacja się nie zmieniła. Mamy więc dominację Baltony, młodych Michników, pośrodku Pewex oraz tych tylko dla swoich, przyklejonych do PiS. Niby wszystko poukładane, ale za sprawą pojawienia się kanału Zero i rozrostu prawicowego przekazu w mediach społecznościowych z nadzieją, że po nieudanych próbach w 2005 i po 2015 roku będzie wcześniej czy później w mediach nad Wisłą bardziej polsko, pluralistycznie i niepsychiatrycznie. Oby! Zachęcam do informowania rodzinę, przyjaciół i znajomych o moim kanale, podawania dalej moich odcinków, a także do wspierania tego, co robię na platformie Buy Coffee, Zrzutka i Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Dzięki Waszym wpłatom mogę pokrywać koszty tworzonych przeze mnie materiałów, tak byśmy dalej regularnie mogli się spotykać. Dziękuję i do zobaczenia.